W dzisiejszym odcinku zajmiemy się romansami Jana Kazimierza Wazy. O tym nie mówi się w szkole. Porywczy władca bardziej niż interesem państwowym kierował się porywami własnego interesu. Nawet małżeństwo nie zahamowało jego wybujałego temperamentu. Po burzliwych młodych latach i pobycie w więzieniu królewicz Jan Kazimierz Waza, będący wówczas już po trzydziestce, postanowił, że zrobi karierę w duchowieństwie. W tysiąc sześćset czterdziestym trzecim roku został jezuickim nowicjuszem we włoskim Loreto. Życie, jakie obrałem, chyba z jednym rajem da się porównać i nic na świecie, żadne dobrodziejstwa, purpury ani korony, prócz śmierci jednej od tego przedsięwzięcia odwrócić mnie nie zdołają, zapowiadał wówczas szumnie. W maju tysiąc sześćset czterdziestego szóstego roku otrzymał nawet od papieża Innocentego dziesiątego godność kardynała diakona. Wówczas postanowił wrócić do świeckiego życia i w pełni z niego korzystać. Pierre des Noyers, sekretarz Ludwiki Marii Gonzagi, drugiej żony starszego brata Jana Kazimierza, Władysława czwartego, która później została również oblubienicą Jana Kazimierza, z przyganą pisał o nim. W pokojach jego rozmawia się tylko na tematy sprośne. Jest to jego zwykłe zajęcie. I faktycznie, jeszcze w młodości, kiedy brat wysłał go do Wiednia, by w jego imieniu poślubił Cecylię Renatę Habsburżankę, Jan Kazimierz był bardziej zainteresowany dwórkami cesarzówny. W jednej z nich, Lukrecji Annie Guildenstern, zakochał się po uszy i natychmiast postanowił się ożenić. Władysław kategorycznie mu tego zabronił. Po śmierci brata, kiedy Jan Kazimierz został królem Polski, nikt już nie mógł mu niczego zakazać. Wprawdzie po Władysławie przejął nie tylko koronę, ale i żonę, jednak Ludwika Maria już przez pierwszego męża nazywana przekwitłą różą nie była w stanie zaspokoić rozbuchanych żądz drugiego małżonka. W chwili ślubu w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku miała już trzydzieści siedem lat, o dwa mniej niż Jan Kazimierz, i choć z czasem połączyła ich przyjaźń i głębokie przywiązanie, gdy królowa zmarła, ostatni Waza długo nie potrafił się otrząsnąć z rozpaczy. To pod względem temperamentu nie byli chyba szczególnie dobrze dobrani. Pierre des Noyers donosił. Nie było nigdy człowieka bardziej niż Jan Kazimierz lubiącego kobiety. A przecież mu się tu wszystkie bałamucić pozwalają. Nikt od niego nie był zmienniejszy, a jednak żadnej to nie było przestrogą.
Jeśli wierzyć wszystkim doniesieniom o bujnym życiu erotycznym Jana Kazimierza Wazy, jego podboje ze szczegółami opisał Francuz Rousseau de la Valette w Miłostkach Królewskich z tysiąc sześćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Można bez przesady stwierdzić, że był on najbardziej kochliwym spośród polskich władców. Chociaż jak komentuje profesor Mirosław Nagielski, kochliwy to chyba eufemizm. Jan Kazimierz słynął z rozwiązłości, a włoskie gazety donosiły, że leczył pewną dyskretną chorobę. Szerokim echem w Rzeczpospolitej odbił się zwłaszcza jego domniemany romans z Elżbietą ze Słuszków, żoną podkanclerzego koronnego Hieronima Radziejowskiego. Kobieta uchodziła za piękność, a na dodatek była nieszczęśliwa w małżeństwie, bo Radziejowski okazał się brutalem. I choć nie wiadomo na pewno, czy doszło do czegoś między Janem Kazimierzem a Słuszkówną, to podkanclerzy w którymś momencie oskarżył króla o uwiedzenie mu żony, na co wściekły monarcha zareagował żądaniem, by Radziejowski zrzekł się urzędu. Sprawa bynajmniej na tym się nie skończyła. Szlachcic wprawdzie niby przeprosił monarchę, ale za jego plecami próbował układać się z hetmanem Bohdanem Chmielnickim. A po bitwie pod Beresteczkiem zaczął rozpowszechniać kłamstwo, jakoby Waza puścił kozaków wolno w zamian za trzysta tysięcy złotych na późniejszą walkę ze szlachtą. W międzyczasie Elżbieta zażądała od Radziejowskiego rozwodu, a jej bracia zajęli pałac, który odziedziczyła po pierwszym mężu Adamie Kazanowskim. Podkanclerzy postanowił odbić go siłą. Zbrojny napad zakończył się strzelaniną. A że jak konstatuje profesor Nagielski, pałac Kazanowskich stał niedaleko Zamku Królewskiego, w którym akurat przebywali Jan Kazimierz i brzemienna wtedy Ludwika Maria. Król wykorzystał sytuację i oskarżył Radziejowskiego o obrazę majestatu. Awantura miała finał przed sądem, który skazał podkanclerzego na śmierć, infamię i konfiskatę. Radziejowski bynajmniej nie miał zamiaru poddać się wyrokowi. Udał się na dwór szwedzki i opowiedział tam o polskich planach, ułatwiając tym samym Karolowi dziesiątemu Gustawowi najazd na Rzeczpospolitą w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku. Ludwika Maria w końcu wybaczyła mężowi słabość do słuszczanki, ale nie był to jedyny taki wybryk Jana Kazimierza. Już podczas szwedzkiego potopu, kiedy para królewska uciekała przed Szwedami i zatrzymała się na zamku w Głogówku, jurny monarcha miał się tam zakradać do łoża dwórki swojej żony Anny Schönfeld. Ba, czynił to przez okno po specjalnej drabince.
A była to tylko jedna z wielu jego miłosnych przygód. Karolina Stojek-Sawicka pisze: tak jak w latach młodzieńczych i kawalerskich, tak i w późniejszych chadzał do sypialń niewieścich, ze szczególnym upodobaniem zaś do sypialń dwórek królewskich. Jak mawiano, żadnej nie przepuścił. Ponoć nikt w tamtych czasach nie był w stanie iść z królem w konkury w sprawach alkowianych. Wiele z nich, czyli romansów, trzymano w tajemnicy przed zazdrosną królową. A ta bardziej niż utraty męża znała go chyba już zbyt dobrze, żeby podejrzewać, że jest zdolny obdarzyć kogokolwiek prócz siebie głębszym uczuciem, obawiała się wpływu, jaki kochanki mogłyby mieć na jego niesfornego małżonka. Nawet po śmierci żony w tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym roku, po której król mocno zapadł na zdrowiu, a cierpiał na podagrę, nogi mocno mu puchły i sprawiały ból. Ponadto miewał silne napady duszności. Jan Kazimierz nie zarzucił nocnych wycieczek do komnat niewieścich. Planował też powtórny ożenek, ale ostatecznie jego zamiary spełzły na niczym z powodu jego pogarszającego się stanu. Mniej więcej od tysiąc sześćset siedemdziesiątego roku ostatni Waza na polskim tronie. W międzyczasie we wrześniu tysiąc sześćset sześćdziesiątego ósmego roku abdykował. Był już permanentnie chory, a dwa lata później zmarł, zostawiając po sobie głównie niesmak i rozczarowanie. A ja dziękuję, że oglądaliście ten dzisiejszy wywód na temat naszego polskiego króla Jana Kazimierza Wazy. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz i subskrybujcie kanał, żeby niczego nie ominąć. Do zobaczenia w następnym odcinku.